Halo, halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Kroks, a to jest Fenix Simulation. Proszę Państwa, A trzysta dwadzieścia już niedługo pojawi się na rynku. Czy my długo nie czekaliśmy na ten efekt, który widzicie teraz? Zobaczcie sami. Rozmazywanie deszczu na szybach przez nasze wycieraczki. Czy naprawdę musieliśmy tak długo czekać, żeby ten efekt dopiero zaimplementował Fenix? Chyba tak, chyba tak. I muszę powiedzieć szczerze, jeżeli ten samolot jest tańszy od P M D G, to pod wieloma względami P M D G jest bardzo, bardzo z tyłu. I nie chodzi, to są dwa różne samoloty. siedem trzy siedem, A trzysta dwadzieścia, dwie różne... To jest skrzyżowanie w kształcie litery Y. Ale jeżeli chodzi o takie feature'y, małe ulepszenia, które również mógł wprowadzić P M D G, no to Fenix jest epokę, epokę dalej. N D A ściągnięte, a więc streamerzy ruszyli do akcji, ruszyli do tego, aby zacząć prezentować ten samolot i rzeczywiście skupili się na kilku szczegółach. Ja też skupię się na kilku szczegółach, nie wyciągałem w tym filmie wszystkiego. Przede wszystkim pierwsze, co pokazali, to jest Livery Manager. E, mianowicie sto osiemdziesiąt jeden malowań, e, tutaj dostępnych będzie dla nas już na początku, e, naszej przygody z Fenixem. Mm, to jest bardzo duży plus, bo rzeczywiście, e, to pokazuje tylko, jak dużo pracy ten zespół włożył w to, aby wszystko przygotować w tych sz-, pięćdziesięciu funtach, które będzie kosztował ten samolot. E, I to jest, to są bardzo dobre, bardzo dobre informacje, bo nie będziemy musieli niczego ściągać dodatkowo, nie będziemy musieli się bawić tymi malowaniami, nie będziemy musieli sprawdzać, czy rzeczywiście działają, czy nie działają. Tutaj wszystko będzie kompatybilne. E, I naprawdę, e, tutaj chapeau bas i ukłony dla Fenixa, bo zrobili te malowania w naprawdę wysokiej rozdzielczości. Często są to malowania osiem K, tak jak zresztą tutaj widzicie, e, ale także są to malowania, mm, nieco niższe cztery K, ale to dalej pozostaje bardzo duża jakość i bardzo duże, bardzo duży plus, jeżeli chodzi o te kwestie. E, więc tutaj Fenix naprawdę dał nam, e, świetny przykład tego, jak powinien pracować deweloper i jak powinien współpracować, e, z, mm, użytkownikami. E, że nie dawać im możliwości modowania, tylko dać im wszystko. Już jak robisz samolot kompleksowy, study level, tak jak oni go nazywają, to dajesz wszystko razem z malowaniami. I te malowania to też jest fajny szczegół, bo one w zależności od tego, jakie masz malowanie nałożone, tak różni się wyposażenie tego samolotu. Więc to są bardzo duże plusy i oczywiście zupełnie inaczej samolot wygląda w środku.
z innymi malowaniami. Kolejna sprawa to jest, proszę Państwa, E F B, bo E F B tablet to jest w ogóle absolutny sztos. Co oni tutaj stworzyli? To ja się zastanawiam, jak długo musieli pracować nad tym tabletem, żeby on w ten sposób wyglądał. Ja muszę tutaj posypać głowę popiołem, bo dzisiaj na Discordzie, wczoraj na Discordzie pisałem, że jednak ten tablet mi się nie podoba, ale potem jak obejrzałem dokładnie te streamy i zobaczyłem, że rzeczywiście on ma tyle opcji i tyle szczegółów, które oni tutaj dopracowali, to mi pękła głowa po prostu od tego. Poczynając w ogóle od tego, że jak widzicie tutaj biały kabelek podłączony do tego tabletu, to on jest odłączalny, więc jeżeli go odłączacie, to tablet przestaje się ładować. Jeżeli nie macie źródła zasilania, tablet się nie ładuje. Możemy się oczywiście bawić tabletem, ale on nie jest zasilany przez to, więc będzie się nam się rozładowywał. Jeżeli zapomnimy go podłączyć kabelkiem, no to widzicie, że bateria spada i to są takie szczegóły, tak. Ten kabelek jest podłączony w ogóle, to, to jest sztos. Ja w ogóle się zastanawiam, jak oni te animacje zrobili. Kolejna sprawa to jest fakt pełnej integracji z SimBriefem i to nie jest taka integracja w SimBriefie, z SimBriefem, jak widzieliście w P M D G siedem trzy siedem. To jest w ogóle wizualna integracja z SimBriefem, pokazująca wszystkie To te informacje dostajemy. Kolejna sprawa jest taka, że w tym F M C widać, jak ci pasażerowie się ładują. Widzicie tutaj te różowe kropeczki zaznaczone myszką? <laughs> Tak. To są pasażerowie. I tutaj wizualnie animacja jest zrobiona, jak oni się ładują i zajmują nasze krzesełka. Ładują się, wchodzą po prostu na pokład. Widzimy, że jest planet boarded, ile mamy zaplanowanych pasażerów, ilu wejdzie na pokład, razem również z cargo i także naszymi zbiornikami. Kolejna rzecz to jest Aeronautical Operations Center, czyli jesteśmy połączeni z bazą naszej linii lotniczej, dzięki czemu dostajemy w pełni informacje o tym, ilu mamy zaplanowanych pasażerów na ten lot, jakie mamy paliwo i wszystkie inne szczegóły dotyczące tych wszystkich ważnych rzeczy dotyczących naszego lotu. Coś nieprawdopodobnego. Jak tak można? Kolejna sprawa, proszę Państwa, to są dźwięki. I to jest chyba jeden z kamieni milowych, bo mam wrażenie, że te dźwięki to jest najwyższy poziom. Przyznam szczerze, że jestem audiofilem, takim amatorskim, ale jestem audiofilem i dla mnie taka jakość dźwiękowa nie tylko moich stream, streamów, moich filmów jest ważna, jako że jestem amatorem w montowaniu, to jest inna sprawa, ale ważność dźwięków czy, czy waga tych dźwięków powinna być odpowiednia i tutaj e, chyba się zgodzimy wszyscy, ci, którzy widzieli streamy, e, że dźwiękowo po prostu rozwala Fenix system i tutaj naprawdę wszyscy twórcy samolotów powinni się uczyć od Fenixa, jak te dźwięki dopracowywać. Tutaj widzicie film promocyjny, on powstał w ogóle trzy miesiące temu i już tutaj te dźwięki wydawały się naprawdę fajne, ale to, co usłyszeliśmy na tych streamach, które mm, za chwileczkę wam puszczę, jak te dźwięki, dźwięki brzmią, coś nieprawdopodobnego. Posłuchajcie tutaj.
Ok? I teraz przejdziemy sobie, ja będę milczał teraz, i przejdziemy sobie do dźwięków, które zaprezentowali twórcy na różnych kanałach. Oczywiście linki do tych twórców macie w opisie, razem z kredytami, ze wszystkimi podziękowaniami. Korzystam tutaj na mocy prawa cytatu, mam nadzieję, że to zrozumiecie. Krótkie fragmenty opisujące rzeczywistość, jaka nas spotyka, a tutaj w tej, w tej, w tej rzeczywistości akurat brzmi. No to słuchamy.
Man, flex sixty-eight, S R S runway, auto thrusters, armed and blue. Rotate.
Ależ to, proszę Państwa, co brzmią niesamowicie. Jestem zdumiony, jak to jest dopracowane. Plusy są takie, że nic się nie zmieni do premiery i będą takie dźwięki już na sto procent. A tutaj kolejny dział, który chciałem z Wami omówić, a mianowicie kalibracja naszej przepustnicy, naszego joysticka. Świetnie to wygląda, przede wszystkim jest robione z komputera pokładowego, a nie z tabletu, tak jak jest na przykład we Fly-by-Wire, więc to jest plus. Nie wiem, czy to jest plus, czy minus, po prostu zmieniona nieco organizacja tutaj działania. Tutaj lecimy z naszego komputera pokładowego. Przede wszystkim z tego, co zauważyłem, to ta kalibracja jest bardzo dokładna i to nas bardzo cieszy. Taka powinna być, bez żadnych większych szczegółów, oprócz tego, że wygląda bardzo, bardzo profesjonalnie i fajnie, że się znalazła. Kolejną rzeczą, która była przeze mnie śledzona w tych streamach, to były klatki.
No i klatki tutaj są kamyczkiem do ogródka troszeczkę, jeżeli chodzi o twórców Fenixa, czy z Fenixa twórców A trzysta dwadzieścia, bo przyznam, przyznam szczerze, że nie wiem, na jakich konfiguracjach latają piloci, którzy to streamowali, ale klatki są tragiczne w niektórych miejscach. Tutaj na przykład będzie lądowanie jednego ze streamerów, który w Feniksie na podejściu do jednego z lotnisk w Brazylii, z tego co dobrze pamiętam, miał trzynaście klatek. Ograniczany był głównie przez main thread, czyli przez procesor. Tutaj eksperci się niech wypowiedzą w komentarzach, ale mi się od razu przypomina komentarz Kacpra dziewięć. Martwi mnie wydajność, dla przypomnienia P M D G nie ma pełnej integracji z SimBrief, bo maszyny z W A S M nie mają dostępu do internetu według P M D G. Skoro Fenix ma dostęp, to nie jest W A S M, a skoro nie jest W A S M, a symuluje tyle elementów, to wydajność może nie powalać, chyba że P M D G zwaliło na osobo zwyczajnie. No i pytanie, czy Kacper już wiedział przedpremierowo i miał rację, no bo klatki w środku trzydzieści, trzydzieści jeden, dwadzieścia dziewięć, nie wiem na jakiej konfiguracji komputera. Przyznam szczerze, że nie powalają i nie jestem do końca przekonany, jak miało być tak naprawdę, jak miało być tak naprawdę, bo klatki nie są najlepsze. Zobaczymy, jak my się połączymy z tym samolotem, jak będziemy już w środku, co będziemy mogli z niego wyciągnąć. Ja Wam serdecznie dziękuję.